Rozluźnij się. Postaw swoje stopy całe na podłodze. Poczuj, że całe stopy są połączone z podłogą. Puść luźno kość ogonową. Rozluźnij się. Połóż ręce na swoich żebrach. Poczuj, czy oddychasz pod żebra. Powinnaś, powinieneś poczuć wdech i wydech pod żebrami. Ważne, żeby nie było oddechu do przodu, tylko trzysta sześćdziesiąt stopni. Chwilkę poddychaj. Poczuj teraz wdech nosem i wydech ustami. I wydech. To, co powinnaś, powinieneś poczuć, to ściągnięcie mięśni głębokich brzucha. Wydech. Rozluźnij się i zaufaj, że już prawidłowe ustawienie luźnej miednicy aktywizuje mięśnie głębokie brzucha. Podnieś ręce do góry, opuść barki i poczuj, że barki są osadzone na miednicy. Zaczniemy podnosić pięty, natomiast trzymaj stabilnie tabli-, e, miednicę i oddychaj pod żebry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Każdy wydech czuj, że spłaszcza się brzuch przez wydech. Mhm. Zostań sobie teraz w pozycji ręce na górze, opuść barki i zacznij zginać delikatnie kolana. Kiedy opuszczasz kolana, twój brzuch aktywizuje się, kość ogonowa idzie do tyłu i wraca. Na razie malutkie ruchy. Czuj, że każdy ruch w dół to jest aktywizacja mięśni głębokich brzucha pod pępkiem. Więcej o tym, jak ćwiczyć pilates, jak aktywizować brzuch w nagraniu, którego link odnajdziesz w komentarzu. Oddychaj nosem, opuszczaj delikatnie, zginaj delikatnie kolana, opuszczaj delikatnie tułów, opuść ręce, rozluźnij. Poczuj, że delikatnie uruchomiłaś, uruchomiłeś brzuch, luźne ręce. Nie chcemy tracić energii przez napięcia w barkach, dlatego rozluźniamy barki. Dużo osób ma napięte barki, przez to, że siedzi przy komputerze, jeździ autem dużo i w ogóle się mniej ruszamy. Trzymasz brzuch, machasz rękoma, ale czujesz, że twoja miednica jest stabilna. Super. Teraz będziemy schodzić niżej, tak żeby zejść na sam dół, miednica do dołu. Wdech, wydech, schodzimy na dół, aktywny brzuch, w dół miednica, ogonek w dół, zejdź tyle, ile możesz. Otwieramy biodra, zostajemy, pobujaj się delikatnie na lewo, na prawo. Bardzo ważne ćwiczenie, otwierające biodra. I do góry, Nie przez kolana, tylko aktywizując centrum. Nasze centrum pracuje. Wydech. Weź wdech i wydech. Wszystkie mięśnie głębokie brzucha. Wydech. Wdech w międzyczasie i wydech. Jeszcze dwa razy. Wydech. Pobujaj się. Podnieś do góry. Ostatni raz. Wydech i zostań w tej pozycji. Połóż ręce, podnieś piętę prawą do góry, lewą piętę do góry. Chwilkę postój. Poczuj moc. Opuść biodra w dół, miednica w dół, ogonek ciężki, tak jakby był tam ciężarek. Opuść prawą nogę, opuść lewą nogę. Wyprostuj kolana i zostań chwilkę w skłonie. Głowa w stronę kolan, rozciągnij się. Opuszczaj w dół miednicę, to jest bardzo ważne. Miednica w dół. Oddychamy, puszczamy wszystko. Złap łokcie teraz i puść kręgosłup luźno. Miednica w dół, oddech pod żebra. Podnieś się do góry na lekko zgiętych kolanach, wydech, czując, że twój brzuch chowa się w stronę kręgosłupa.
Ok. Teraz podnieś ręce do góry, złap łokcie. Nie wyginaj za mocno, żebyś nie powiększała, powiększał swojego brzucha i nie przeciążał lędźwi. Pozycja wyjściowa luźna, miednica, oddech pod żebra, lekko napięty brzuch przez ułożenie miednicy. Rozluźnij się. Będziemy zginać do przodu kolano, tylnia noga również się zgina i wracamy. Postaraj się utrzymać miednicę w jednym miejscu. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Postaraj się, żeby oddech szedł aż do samego dołu ciała, aż do dna miednicy. Dno miednicy jest częścią e, naszego układu biomechanicznego, który powoduje, że nasz brzuch prawidłowo pracuje, nasze plecy się rozluźniają, prawidłowo ćwiczysz. Super. Rozluźnij ręce. Wszystko luźno. Teraz zrobimy sobie powoli taki rolling. Wydech. Chowamy brzuch, rozluźniasz kręgosłup, puszczasz głowę, idziesz w stronę kolan, tam gdzie dosięgniesz. Jeśli możesz zostać na prostych nogach, zostajesz. Jeśli nie, zginasz. Idziemy delikatnie do przodu.
Do połowy drogi. Kładziesz swoje ręce, głowa między rękoma, oddech pod żebra. Na wydechu poczuj, że podbrzusze idzie w kierunku pleców. To jest bardzo ważne. Wdech. Balonik w, w, w brzuchu troszeczkę wzrasta i wydech. Chowasz brzuch w stronę pleców. Rozciągaj łydki i cały tył nóg. Pobujaj się delikatnie biodrami. Oddychaj spokojnie. Zegnij kolana i przejdź do pozycji klęku podpartego. Odepchnij się mocno od rąk, a twoja miednica jest ciężka. To jest bardzo ważne. Kiedy twoja miednica nie idzie do góry, tak jak teraz, to będziesz miał, miała prawidłowo, prawidłową pozycję wyjściową. Utrzymaj pozycję. Pooddychaj chwilę. Wdech i wydech. Podnieś prawą nogę do góry. Utrzymaj miednicę, trzymasz brzuchem i zaczynasz robić kółka. Starasz się cały czas trzymać taką samą stabilną pozycję. Osiem kółek. Oddychaj nosem. Biodra pracują porządnie. Ostatnie kółeczko. I w drugą stronę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Postaw sobie nogę. Usiądź na piętach. Wydech. Wyciągnij ręce, rozciągnij cały kręgosłup, zanim zrobimy drugą nogę. Teraz podnieś się do góry, rozstaw sobie stopy, żeby twoje kolana były do środka, stopy na zewnątrz i powolutku siadasz. Bardzo ważne ćwiczenie, tyle zrób ile możesz. To jest uruchamianie rotacji wewnętrznej w biodrach, o czym bardzo często zapominamy, a co pięknie działa na nasz kręgosłup. Yy, otwiera nam stawy w kręgosłupie. Wracamy. A teraz stopy do środka, kolana szeroko. Siadasz. Za każdym razem usiądź jak najgłębiej w tej pozycji. Połóż klatkę, połóż brodę, pooddychaj pod żebra, poczuj rozciąganie i wracaj. I druga noga, lewa noga, odepnij się od rąk. Ustabilizuj, wprowadź oddech pod żebra. Na wydechu złap delikatnie stabilizację w brzuchu i robimy kółeczka. Twój brzuch powinien lekko podtrzymywać twoje lędźwia. Rozluźnij twarz.
sześć, siedem, duże kółka robisz obszerne, osiem. I w drugą stronę osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź sobie teraz do pozycji klęku prostego. Złap sobie talię, weź wdech. Na wydechu poczuj, że zasznurowujesz sobie brzuch. Usiądź na zasznurowanym brzuchu. Podnieś ręce do góry. Zrób kółeczko, trzymając brzuch. Trzecie kółko. Czwarte trzymasz, zasznurowany brzuch, ale swobodnie oddychasz. I w drugą stronę. Trzy, dwa, jeden. Pięknie. Połóż sobie jedną rękę na łopatce, drugą rękę na łopatce z tej samej strony. Dłoń prawa na prawej łopatce, dłoń lewa na lewej łopatce. Odchyl łokcie do tyłu, trzymaj brzuch. Podnieś się do góry, zejdź do połowy drogi, wróć, opuść się na sam dół. Idziemy do góry, do połowy drogi. Cały czas twoja miednica jest w tym samym miejscu, ciężka kość ogonowa. Lekko zaktywizowany dół brzucha. Uważaj, żeby nie pracować na bezdechu. Uważaj, żeby nie wciągać brzucha. Jest duża różnica między tym, czy wciągasz brzuch, czy zasznurowujesz właściwe mięśnie głębokie brzucha. Co tłumaczę w swoich materiałach. Możesz sobie na nie zajrzeć. Pracujemy. Warto, żebyś naprawdę sprawdziła, sprawdził sobie, czy znasz zasady ćwiczeń pilatesowych, funkcjonalnych. I ostatni raz. Na dół i do góry. Pięknie. Teraz położymy się na plecach. Nasze lekcje będą miały około dwudziestu minut i będę się starała, żeby z każdej grupy mięśni ćwiczenia w, tej, w tych praktykach były. Połóż się na plecach. Postaraj się mieć taką pozycję, żeby nie dociskać pleców. Rozluźnij plecy wręcz. Rozluźnij barki, rozluźnij buzię, to jest bardzo ważne. Przez chwilkę pobujaj miednicę, żebyśmy wyszli z rozluźnionego ciała, nie z napiętego, to jest bardzo ważne. Teraz swoje kolana otwórz. Mamy szerokie kolana, podnieś do góry, na wydechu biodra, do góry opuść. Opuść prawą nogę do środka, to jest rotacja wewnętrzna, drugą nogę do środka, obie. I wróć. Podnieś się do góry, opuść prawa, porządny tu skręt. Rotacja wewnętrzna lewa i obie nogi do środka. I góra, wydech.
Wracamy. Prawa noga. Wydech. Lewa wydech. Obie do środeczka. I wracamy. Podnieś do góry biodra. Zostań z tymi biodrami wysoko. Poczuj, czy masz równą miednicę. Wyobraź sobie koraliki pomiędzy dwoma e, punktami miednicy, że są równo, że się nie przesuwają, że są w jednym miejscu. Albo jeden koralik, że zostaje na środku. Utrzymaj pozycję, pooddychaj pod żebra. Utrzymaj stabilną pozycję, rozluźnij twarz. Samo utrzymanie pozycji jest niezwykle ważne, szczególnie na początku praktyki. Kulka po kulce, opuść sobie kręgosłup. Złącz stopy. I teraz prawidłowo będziemy włączać mięśnie głębokie brzucha. Weź wdech. Nie dociskaj pleców na wydechu. Zacznij sznurować brzuch i w czasie tego sznurowania będziemy podnosić nogi do góry. Wdech, wydech. Nie dociskaj pleców, wyprostuj nogi i zostań. Prawidłowo łączyliśmy brzuch, on jest prawidłowo łączony. Zobacz, czy jesteś rozluźniony, rozluźniona i zaczynamy robić rozkroczki. Długie nogi, szeroko pracują, trzymamy brzuch, oddychamy swobodnie. Ćwiczymy w ten sposób brzuch, ćwiczymy mięśnie nóg. Zostań szerokimi nogami, zacznij ruszać stopami. Kilka ruchów. Praktyka, którą Wam proponuję, jest, to, jest praktyką po prostu dla codziennego rozruszania ciała. Dwudziestominutowe lekcje, na które każdy z Was na pewno znajdzie czas, żeby choć troszkę w przerwie pomiędzy siedzeniem przy biurku, czy pracami domowymi, czy pracą z dziećmi, poćwiczyć sobie kółeczka i w drugą stronę kółeczko. Oddychasz spokojnie, połącz sobie stopy, zegnij kolana pod kątem prostym i otwieramy biodra. Brzuch pracuje. Trzy, cztery, cztery. Nie dociskaj pleców, rozluźnij barki. Dociskanie powoduje tylko stratę niepotrzebnej energii. Nie potrzebujemy tego. Połącz sobie nogi i teraz najwolniej jak potrafisz na wydechu, trzymając, zasznurowując dolną część brzucha, opuszczasz nogi, wydech. Dotknij, rozluźnij brzuszek. Wydech do góry. Dół brzucha. Sprawdźcie, czy nie robicie stożka, czy nie powiększa wam się brzuch. Wydech, wdech, wydech. Robienie stożka jest niebezpieczne. Wypuszczamy brzuch. Wydech, wdech, wydech, wydech, Wdech. I znowu wypłaszczam. Nie róbcie dużego brzucha, nie może brzuch wyskoczyć. Wydech. Podnieś nogi. Zacznij robić nożyce. Pionowe, długie, rozluźnij się. Oddychasz. Jeśli dobrze ustabilizowałaś dół brzucha, to możesz robić to nawet i trzy godziny, dlatego że oddech jest prawidłowy, brzuch się wzmocni, plecy są rozluźnione. Absolutnie można do tego doprowadzić, że nie będziesz się czuła, czuł napięty, walczący, z zaciśniętymi zębami, tylko rozluźniona, rozluźniona. I o to chodzi. Mamy się czuć lepiej po ćwiczeniach, a nie gorzej. Jeśli czujecie się lepiej po ćwiczeniach, to znaczy, że ćwiczenia były dobrze robione. Jeśli gorzej, to znaczy, że coś jest nie halo. Zrób wydech. Wyprostuj nogi i zacznij zginać w kolanach. Rozluźnij barki, nie zaciskaj zębów, rozluźnij buzię. Czuj, że całą swoją energię trzymasz w brzuchu. Brzuch jest płaski, plecy są rozluźnione, zęby luźne, buzia luźna. Zginamy i prostujemy. I powolutku znowu wydech, kładziesz nogi na podłodze. Zrób motylek, otwórz swoje biodra, podnieś delikatnie biodra do góry i opuść. Podnieś do góry i opuść. Podnieś do góry i opuść. Podnieś do góry. Cały czas masz otwarte biodra. Podnieś do góry i opuść. Postaw stopy. Na wydechu. Najpierw weź wdech, wydech, zasznuruj, unieś nogi do góry i zacznij robić duże kółka nogami. Brzuch pracuje, biodra pracują. Grzbiet się powinien rozluźniać i czuć stabilizację brzucha. Fundament. Wtedy ten brzuch się dobrze wzmacnia. Oddychasz nosem. I w drugą stronę. Oddychaj. Proste kolana, duże kółka. Jeszcze dwa. I jedziemy rowerkiem. I w drugą stronę rowerek. I bardzo fajne ćwiczenie. Wyobraź sobie, że twoje kręgi są mięciuteńkie. Będziemy siadać. Zrobimy sobie zamach nogami. Wdech i wydech do siadu i postaraj się złapać dół brzucha, wyprostować plecy i kulka po kulce się kładziemy. I jeszcze raz zamach. Siadasz, plecy, opuść barki i powolutku na dół. Hop, hop, opuść barki, kulka po kulce. Hop.
I usiądź sobie płasko. Ostatnia część, rozciągniemy się. Rozluźnij barki, weź wdech. Na wydechu aktywizując, chowając brzuch, rozciągnij się. Głowa w stronę pięt, w stronę stóp. Spokojnie poddychaj, rozluźnij się. Zmień teraz pozycję. Przesiądź sobie prawą nogę za lewe kolano. Usiądź i poczuj, jak rozciągasz bioderko. Zostań chwilę w tej pozycji. Teraz tą nogę, która była blisko kolana, weźmij dalej. I chwilkę zostań. Opuść biodro. Puszczaj spokojny oddech. Oddech jest ważny, bo oddech nam reguluje układ nerwowy. Powoduje, że rozluźniamy się po prostu. Nie napinamy podczas ćwiczeń, nie spieszymy. Wracamy. I druga noga za kolanko. Opuść. Wracamy. I wydech, noga daleko. Rozluźnij się. Wdech i wydech. Wracamy. Ok. Puść lędźwia, wydech. Puść. I wydechem ściągasz brzuch. Zostań na mocnych rękach przez chwilkę. Poczuj stabilizację. I teraz usiądź sobie wygodnie. I tak jakbyś miała, miał wrócić na krzesło. Poczuj, że siedzisz z rozluźnionymi barkami w dół. Absolutnie nie prostuj pleców, bo to nie jest dobre. Zaktywizuj brzuch, tak jakby cię troszkę coś do tyłu ciągnęło, a ty brzuchem delikatnie trzymasz swoją pozycję, głowa luźna, barki luźne. Siedzimy brzuchem, brzuch delikatnie na samym dole, uruchomiony. Im będziesz więcej ćwiczyła, ćwiczył, tym będzie łatwiej nam dłużej siedzieć bezwysiłkowo, bez napinania, bez potem niestety bardzo niedobrych rzeczy typu wysuwanie głowy do przodu. Także zapraszam Ciebie serdecznie na, na to, żebyś ćwiczył, ćwiczyła ze mną. Poza tym w linku umieszczę, w linku, w komentarzu raczej umieszczę link do sklepu, gdzie będziesz mogła, mógł, ewentualnie jeśli Cię zainteresuje, zakupić instruktaż, jak prawidłowo ćwiczyć właśnie pilates, takie ćwiczenia jak tutaj robimy, czy trening funkcjonalny, ale też jak uregulować sobie mięśnie dna miednicy, jak ćwiczyć mięśnie dna miednicy, bo jeśli to zrobisz, to będzie Ci się dużo lepiej ćwiczyło takie ćwiczenia, które dzisiaj zaprezentowałam. Dziękuję bardzo.